Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Oczywiście na początku mojego filmu zastrzegam sobie, że jest to film dokumentalny i nikogo nie namawiam na branie jakichkolwiek używek, sterydów, alkoholu, papierosów i tego typu innych badziewi. Moi drodzy, dzisiejszy temat to sterydy, czyli mój ulubiony. Zacznijmy tak. Sterydy w MMA. Z czym to się je, jak to się robi, co się bierze. Chciałbym tutaj kilka słów do Was powiedzieć i Wam wytłumaczyć, o co chodzi. Nawet zrobimy małą ilustrację. Więc moi drodzy, tak. Pierwszym, najważniejszym sterydem to jest testosteron. Nawet bym tego nie nazwał sterydem, ponieważ nasz organizm potrafi to produkować samodzielnie. Ale jak sobie dostarczymy go z zewnątrz, przyspieszymy regenerację organizmu, przyspieszymy wzrost siły, czyli pod sporty walki jak najbardziej. Kulturystycznie też jak najbardziej, ale pod sporty walki bierze się po prostu tego mniej, ponieważ w MMA nie potrzebujemy takiej dużej rozbudowy jak w kulturystyce. To jest taki jeden z najważniejszych czynników, który jest używany, czyli ten testosteron. Takie sterydy dochodzą do tego jak turanabol, moi drodzy. Też bardzo fajny środek, dosyć mocno szkodliwy na wątrobę, ale działa bardzo rewelacyjnie, zwiększa wydolność organizmu, przyspiesza także regenerację, wzrost siły i wytrzymałość, co jest też bardzo ważne. No i jedna z moich ulubionych cech tego środka, no to libido. Libido jest po prostu, jak nie macie po turanabolu zwiększonego libido, to znaczy, że wpieprzacie, na pewno nie jecie turanabolu. To jest taki też fajny środek, gdzie jest używany. Minus tego środka, no to ból brzucha. Także do tego turanabolu musicie sobie zakupić jakieś osłonki na wątrobę lub witaminy, ponieważ dosyć częste są bóle. To jest taki minus tego wszystkiego. Kolejnym bardzo fajnym środkiem, który używa się w sportach walki, jest to oksandrolon. On jest taki mniej inwazyjny, przyspiesza budowanie siły i wytrzymałości i nie zwiększa tak masy mięśniowej. Ale po oksandrolonie dosyć mocno wypierdziela estrogen, więc musicie zadbać o badania raz na jakiś czas, ponieważ nikt nie chce mieć sutków Jak wymiona od krówki, <laughs> tak bym to powiedział. Kolejnym fajnym środkiem jest też masteron. On jest dodawany z testosteronem. Wycinka, siła. Kulturyści to używają bardziej, żeby się tak podciąć, żeby się ten mięsień utwardził. Podobnie działa jak oksandrolon. Do tego strasznie włosy wypadają. Także jak ktoś ma problemy z włosami, też nie polecam tego środka. Do tego w sportach walki jak najbardziej hormon wzrostu. Dlaczego hormon wzrostu? Są takie mity. Po co ten hormon wzrostu? Dlaczego ten hormon wzrostu? Hormon wzrostu przy niskich jednostkach nie da Wam takiego bodybuildingu, że nie rozrośniecie się po prostu. Czyli dla tych, którzy uprawiają kulturystykę i dodają sobie do tego hormon wzrostu w małych dawkach, nie zobaczą jakiejś znacznej różnicy. Będzie przyspieszenie tkanki tłuszczowej, spalanie i do tego bardziej będziecie te jedzenie, które zjecie, więcej wartości odżywczych po prostu dostarczycie dla organizmu. Na takiej zasadzie podziała Wam ten hormon wzrostu i będziecie mieć po prostu cieńszą skórkę. Regeneracja. Ale polecam, polecam. Dużo ludzi bierze, także też to jest w sportach walki, jak i w kulturystyce. Tylko wiadomo, w kulturystyce dawki większe. Jeśli chodzi o MMA czy sporty uderzane, nie stosuje się tego jak dużo. Dochodzimy do takich poważniejszych środków jak EPO, erytrocytryna. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, bo to są akurat środki ściągane z zagranicy. U nas są zabronione, ale z zagranicy można śmiało je kupić w aptece. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak właśnie to wygląda. To jest jeden z droższych środków, którzy ludzie biorą w sportach walki. Erytrocytryna. Jak chcecie, możecie sobie poczytać w goglach, na jakiej zasadzie to działa. Chociaż jest bardzo mało informacji w internecie, to powiem Wam tak. W UFC ostatnio przyłapali gościa, który to brał i w wywiadzie powiedział tak, że co Wy sobie myślicie, jeżeli walczymy o mistrzowski pas, 5 rund po 5 minut, ludzie oczekują 25-minutowej wojny, więc oni inaczej nie dadzą rady, więc biorą takie środki. Jest to bardzo drogi środek, jeden z najdroższych. Droższy od hormonu wzrostu. Jak widzieliście, takie EPO wpływa mega fajnie na wydolność, na regenerację i na wytrzymałość. Dlatego te specyfiki są sięgane po takich już zawodników pro. Do tego można dorzucić meldonium, moi drodzy. To też jest bardzo częsty używany środek, dosyć u nas w Polsce, bo te EPO tak bardziej w Stanach. Wiadomo, że Polska jest do tyłu, zanim nasi to będą używać ludzie, no to Troszeczkę czasu musi upłynąć, ludzie bardziej muszą się do tego przekonać. Tak jak w przypadku używania niedozwolonych substancji, bo to jest niedozwolona substancja, jeśli chodzi o sporty i tam, gdzie są badania antydopingowe, ta substancja jest zabroniona, niestety. Do tego można dorzucić meldonium. Jak i w zastrzykach, tak i w tabletkach. To jest dosyć popularny środek, też ściągany z zagranicy, też u nas niedozwolony. Kiedyś wpadła na tym tak tenisistka, nie chcę tutaj mówić po nazwiskach, ale wpadła na tym dopingu, jak grała w tenisa. Także nawet tenisiści gdzieś tam wysokiej rangi to używają. Tutaj w Polsce amatorzy MMA, jak i zawodowcy też potrafią to sobie przyjmować. O czym tu jeszcze zapomniałem? Mam nawet karteczkę. Dosyć też sporadycznie używa się takie tableteczki jak Winstrol w tabletkach albo w płynie. Winstrol powoduje znaczny wzrost siły i tak jak opinia ludzi, a bo to wysusza stawy i w ogóle, uwierzcie mi, że przy tak króciutkiej kuracji to Wam tak stawów aż nie wysuszy i wybijcie sobie to z głowy. Jeżeli ktoś ma naprawdę tam sobie lecić 12 tygodni czy coś w potężnych dawkach, to ok, sobie potrafi tym zaszkodzić, ale w małych dawkach fajne są efekty, no i nie ma dosyć dużych takich skutków ubocznych, ale tak jak mówię, wszystko zależy od dawki. Tak jak kiedyś rozmawiałem, mówiłem Wam tutaj odnośnie moich filmów, jeżeli ktoś sobie słodzi dwie łyżeczki do herbaty, jest ok. Niektórzy sobie słodzą 5, też jest ok. I to będzie się tak narastać. Nie, później będą słodzić 10 łyżeczek, no i już ten cukier będzie miał oddziaływanie na Wasze ciało. Tak samo jest ze sterydami. Dosyć tutaj fajne też są peptydy. BPC 157 i tam jeszcze GRP, coś tam, coś tam było. O tych peptydach strasznie dużo wiara to reklamuje, ponieważ to stoi między suplementami diety, peptydy i sterydy. Tak? Wiadomo, sterydy są na samym końcu, bo najbardziej oddziałują na wasz organizm. Peptydy są dozwolone, można je brać, ale oczywiście dla tych, którzy stosują środki dopingowe, to takie peptydy raczej za dużo nie pomogą. Jest to dodatek w każdym bądź razie. Mogą się tutaj na mnie obrazić ci sprzedawcy czy coś, ale mówię jak jest. Fajnie też się do tego nadaje Na wątrobę ryboflawina. Są też ściągane z zagranicy, u nas od sąsiadów. Jest to akurat dozwolony lek to jest na wątrobę, na układ odpornościowy, bardzo fajnie działa. Do tego zalicza się też Actovegin, czyli Solcoseryl. U nas w Polsce kiedyś dostępny, teraz jest niedostępny, nie wiadomo z jakich przyczyn, ale też go się stosuje. Czyli jedziecie na wlewy witaminowe dożylnie, podają Wam Solcoseryl, do tego też jest TAT 600, tak zwany glutation, też się do tego dodaje. To są akurat środki dozwolone, czyli dla takich fighterów czy kulturystów jak najbardziej wskazane to takie witaminki, rewelacja. To akurat naprawdę polecam. Rzadko też jest u fighterów stosowany Anapolon, mało się go stosuje, odradzałbym. No i także Boldenon, chyba że jest ktoś chudziutki i naprawdę małe daweczki Boldenonu, spoko, jeszcze ok. Ale jak się wrzuci za duże dawki, to w sportach walki nie polecam. Także to by było ode mnie na tyle. Nie, tu widzę jeszcze tę trójeczkę można dorzucić. Tak, jak najbardziej hormon T3 można dorzucić do kuracji w sportach walki. Przyspieszy spalanie tkanki tłuszczowej. To było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Subskrypcja, dzwoneczek i komentarz, jakbyście to widzieli. O dawkowaniu tutaj nie wspomniałem, ponieważ są różne organizmy. Jest też waga zawodnika. Jeden waży 60 kg, drugi waży 120, więc w dawkowaniu też jest różnica. Więc dbajmy o swoje zdrowie. Trzymajcie się, to było na tyle. Pozdrawiam.